Dzisiaj będziemy bawili się przy bajce Scooby-Doo, a więc kudłaty!
Z tyłu? A kto jest za mną? Nie, no ja nie widzę nikogo. Nie widzę nikogo. Nie ma nikogo za mną.
Trzymamy się, trzymamy się.
Machamy do kamery.
Kudłaty! Kto tak mówi w bajce? Super! Scooby tak mówi! Piona! Scooby tak mówi, więc...
Uwaga, plecy! Plecy, plecy, gdzie są plecy? Szybko na plecach, opalamy się.
Hop! Siadamy. Świetnie, bardzo ładnie. Wstajemy górę.
Tak, to zatrzymuje się i staje w pozycji zaczarowanej. Tak, Leo? A żeby go odczarować, trzeba przejść pod nóżkami. Dobrze? Wiemy, o co chodzi? Wszyscy wiedzą, o co chodzi? To chodźcie do mnie, chodź Scooby. Uwaga, Kudłaty ze Scoobym gotowi? Proszę, łapiemy mumię!
Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Dobra, Adaś złapany, zaczarowany jesteś! Tak jest! Szybko, szybko, Franiu, tutaj! No, Adaś idzie!
Wygramy, wygramy! Ale mamy wygraną w kieszeni.
Dobra, już nic.
Uwaga, Ulmo! Teraz skaczemy! Hop, hop! Super, wracamy! Z piłką! Siadasz na końcu!
Proszę. Proszę. Proszę.
Umie uciekają, proszę! Biegamy do królestwa!
Nie dajemy, nie dajemy, uciekaj, uciekaj!
Leo złapany! Dominik złapany!
Brawo, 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 jak najszybciej!
Brawo, dobra robota!
Zobaczcie, tam będzie stała trenerka i musimy przebiec tam do mnie, tak żeby was trenerka nie złapała, ok? Uda wam się?
Już jest super! Tak samo pozycja piłkarska.
Ostatnie zamknięcie jajo!
Bronimy, bronimy! Gol! Brawo! Wstawaj! Brawo!
Brawo, Janek, świetnie, gramy, gramy dalej!
Raz jedna nóżka, raz druga. Wstajemy z piłeczki i sztuczki robimy. O, brawo, Andrzej! Tutaj, tutaj! Do Igora, do Igora! Dawaj, Janek, dawaj jeszcze jeden! Super! Uwaga, teraz podanie do ciebie!
Uwaga, 3, 4. Mistrz, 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 Legia, mistrz, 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 Legia, mistrz, mistrz, mistrz. I do góry! O, super, brawo!